Dzień dobry widzowie, dzisiaj powiem wam, jakie mam stanowisko, czyli klawiatura, myszka, podkładka, komputer i monitor. Oczywiście też mam mikrofon, żeby nie było. Tak z góry, proszę was, zasubskrybujcie mój kanał, bo robi to bardzo niewiele osób. Widziałem, że mam około 65 wyświetleń. Tylko 3 osoby mnie subskrybują, więc bardzo zachęcam się do subskrybowania. Dobra, więc <clears throat> zacznijmy sobie od myszki. Myszka to jest od SteelSeries, przewodowa TKL, ta z dziurkami, nie wiem, jak ona się nazywa. Areox, tak. Areox? Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach. Podkładka też od SteelSeries, nie ladowa, od razu mówię. Klawiatura to SteelSeries TKL3. Tak, prawie wszystko mam od SteelSeries. Mikrofon to Genesis 500 Radium. To moim zdaniem jest bardzo dobry, bo w wcześniejszych filmikach nie było w ogóle słychać. Ale dobra, przejdźmy do tego. Tak, mam monitor jakiś, tylko problem w tym, że nie wiem jaki. I komputer, jak mówiłem w jednym z moich filmów, nie jest za dobry, bo w sumie to jest laptop, na którym nagrywam i to jest, uwaga, firmowy. Właśnie dlatego nie jest dobry. I teraz chciałbym wam powiedzieć, ile to wszystko kosztuje. A ta moja właśnie myszka od SteelSeries kosztowała około 230 zł. Klawiatura kosztowała około 200 zł. Podkładka 60 zł. Mikrofon około 200 zł. Komputer 5000 i monitor 1000. Ja dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. I jeszcze tylko chciałbym dodać, bardzo polecam firmę SteelSeries. Do następnego.